Cześć moi drodzy, tutaj Nitka, jak się macie? Mam nadzieję, że fantastycznie, bo ja muszę wam powiedzieć, że miewam się naprawdę świetnie. Ten odcinek będzie bardzo ekscytujący, ponieważ zakładamy nową bazę, zakładamy ją w nowym miejscu. No i jak to nowa baza będzie miała swój własny unikatowy styl. Tak, tym nowym stylem, który sobie wymyśliłam, jestem naprawdę bardzo, bardzo podekscytowana i muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo łatwo mi się go buduje, więc to jest duży plus. No ale zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy w endzie, więc już wyjaśniam. Ponieważ nasza nowa baza będzie w niejakim oddaleniu od naszej głównej bazy, gdzie mam większość farm i mam mój magazyn, to stwierdziłam, że żeby nie podróżować tak w tom i z powrotem bardzo, bardzo często. Oj, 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 a ja nie wzięłam sobie perły. Oj, będziemy musieli zapolować na etki. No tak, i właśnie żeby nie podróżować co chwilę, tylko żeby zebrać jak najwięcej ze sobą materiałów z głównej bazy, będę potrzebowała więcej szalkerów. No i właśnie dlatego jesteśmy tutaj, bo będziemy próbowali uzyskać więcej tych szalkerów, więc będziemy szukać end miasta. No a na razie musimy <laughs> zacząć od tego, że nie przyniosłam ze sobą perły, więc musimy wybić kilka endermanów, żeby zdobyć perły, więc spójrz mi tu głęboko w oczy i chodź. A, trzy, jak miło. Dziękuję, dziękuję. Teraz możemy lecieć w przestworza. Proszę bardzo, pierwsze miasto. Myślę, że tutaj nie byliśmy. I zaczniemy od samej góry i rozejrzyjmy się, gdzie szalkery właśnie czyhają jakoś z ukrycia. Aha, tutaj jesteś. I teraz się zorientowałam, że nie wzięłam ze sobą łuku. Niedopuszczalne, niedopuszczalne, to bardzo utrudni mi rozgrywkę.
Okej, okej, pozwólcie, że Wam pokażę, co zdobyliśmy przy okazji tej wyprawy. Zobaczcie, mnóstwo lutu. Udało się nawet szablon kowalski znaleźć i w sumie jak zbierzemy jeszcze kilka, to będziemy mogli sobie stworzyć jakiś e, naprawdę fikuśny wzór na zbroi. A oprócz tego najważniejsze, słuchajcie, mamy czterdzieści dwie skorupy shulkerowe, co oznacza, że będziemy mieć dwadzieścia jeden e, nowych shulker boxów. Oprócz tego przynieśliśmy jeszcze jakieś inne śmieci, ale na przykład ten owoc referensu oraz, oraz, oraz kwiat referensu właśnie. To będą nam dosyć potrzebne przedmioty dzisiaj. A to dlatego, że to wszystko łączy się ze stylem i nowym rodzajem bazy, który będziemy budować. Ok, jeszcze tylko resztę najcenniejszych przedmiotów odłożę sobie tutaj do mojej osobistej skrzyneczki, która właśnie zawiera takie rzeczy jak na przykład szablony kowalskie albo wszystkie inne rzeczy, które przywiozłam z podróży. I mamy jeszcze jedną parę skrzydeł, które sobie natomiast wstawimy tutaj. Okej, okej, wszystko ładnie, pięknie, więc teraz mogę zabrać Was do nowego miejsca na mapie. No witam w nowej miejscówce i już Was oprowadzam. Tu z boku mamy mały kwiatowy las, w którym oczywiście powstaną fabryki kwiatów. Jedna tutaj, jedna tutaj i kilka pozostałych tam bardziej w tamtą stronę. Tutaj powstanie miodziarnia, przy budowie której wykorzystam również tą tutaj dziurę. Do czegoś. Tutaj będzie farma brodawek z netheru, a oprócz tego planuję wybudować szereg fabryk, jak na przykład fabrykę ze snifferami, fabrykę pnączy z netheru, fabrykę farby, produkcję leków, magazyn sortujący rośliny, fabrykę drewna. No zobaczymy, ale z pewnością pomysłów na tą okolicę mi nie brakuje. Ale najpierw zaczniemy od zasadzenia referensu oraz brodawek. Więc jak już wywnioskowaliście z tytułu, będziemy dzisiaj zaczynać od budowy farmy netherwortów, czyli tych brodawek netherowych. Więc całą pracę oczywiście zaczniemy od skolekcjonowania potrzebnych materiałów. A wierzcie mi, mieszanka, której zamierzam użyć, jest dosyć ciekawa.
Zaczęłam od zejścia do Netheru. Będę potrzebowała mnóstwo piasku dusz, więc wyczyściłam okolice wokół portalu. Tym sposobem pomogłam sobie trochę na przyszłość, ponieważ kiedyś tutaj powstanie Nether Hub, więc te bloki i tak byłyby usunięte. Następnie podleciałam do delty bazalt po bazalt oraz odrobinę czernitu. Żadnego z tych bloków nie będę potrzebować w zasadzie w masowych ilościach, ale bazaltu nakopałam sporo, żeby powoli zacząć wypełniać magazyn blokami. Po drodze na powierzchnię zahaczyłam o moją farmę blazów, gdzie podreperowałam narzędzia. Natomiast na powierzchni pognałam do skupu żelaza, gdzie od wieśniaków zakupiłam kilka motyk, a także skraftowałam kilka nożyc. Oba przyrządy wykorzystam przy gromadzeniu zasobów na dzisiejszą budowlę. Po drodze na pusty kawałek mapy odebrałam też przepalone bloki z kuźni i mogłam skupić się teraz na sadzeniu drzew pod wycinkę. A konkretnie zależało mi na akacjowym drewnie, świerkowych liściach i okorowanym pniu wiśni. Ostatnim materiałem do uzupełnienia był łupek, do którego, muszę powiedzieć, mam bardzo łatwy dostęp w pobliskiej przepaści. Ukrywa też ona złowieszczo wyglądającą kopalnię i aż dwie geody ametystowe obok siebie. No i tak, po tej krótkiej sesji, która dla mnie była długa, zbierania materiałów, mam wszystko tutaj przygotowane w tych szalkerach za mną i również, jak możecie zauważyć, również przygotowałam sobie tutaj miejsce pod budowę, co nieco wyrównałam tego terenu i usunęłam jakieś tam przeszkadzające trawy czy bloki. Tutaj z kolei w kolorowych szalkerach mam wszystkie bloki posegregowane i poukładane właśnie kolorami, więc w tym mam wszystkie bloki różowe, czerwone, tutaj mam jakąś roślinność, tutaj z kolei mam bazalt i gładki bazalt, tutaj drewno, tutaj piasek dusz i pozostałą część, między innymi netherowe cegły, którymi zajmiemy się teraz. Tylko zbierzemy sobie odrobinę więcej brodawek, bo one na pewno nam się przydadzą, a będziemy potrzebowali jeszcze troszeczkę ekstra na to, żeby zasadzić w samej farmie. Więc po połączeniu netherowej cegły oraz netherowych brodawek możemy otrzymać właśnie takie czerwone netherowe cegły, które będą mi dzisiaj właśnie użyteczne do budowy. I to właśnie te bloki będą u podstawy naszej budowli, a potem stopniowo im wyżej będą przechodzić w coraz to lżejsze, jaśniejsze odcienie czerwonego, żeby później zamienić się w różowy i prawie taki biały. Na sam koniec dodamy jeszcze elementy z łupku, więc generalnie cała ta budowla będzie taka dosyć straszna, dosyć upiorna. I to będzie takie troszeczkę mylące wrażenie, ponieważ reszta budynków, które tutaj powstaną, będą raczej takie wesołe, kolorowe, więc ten budynek tutaj będzie miał taki troszeczkę straszny vibe, ale będzie on takim, powiedzmy, że wyjątkiem. No to czas zbudować tego potwora.
Dobra, podleciałam sobie tutaj szybko do magazynu, ponieważ będę potrzebowała kilku rzeczy do części automatycznej, czyli tej, która będzie zbierała e, netherworty. I o ile mamy dosyć sporo zwykłych torów, to zasilane tory trochę bida, bo nam kilku braknie, więc czas uderzyć w nasze zasoby ostatnio zebrane w naszej e, ostatniej podróży i wykorzystać całe zgromadzone złoto z mojego schowka. Czekajcie, muszę pogrzebać w śmietniku za patykami. Dobierzemy szczyptę czerwonego proszku i mamy komplet potrzebnych zasilanych torów. Na koniec potrzebujemy jeszcze szesnaście hopperów na szesnaście wagoników z lejem. I mam nadzieję, że nie będę potrzebowała niczego innego, że wszystko w moich szalkerach mam. A teraz zaprezentuję Wam, jak to wszystko wygląda. I najpierw zrobimy to z daleka, ponieważ ja zaczęłam tym stylem budować w nieco większej skali, ponieważ te budynki powinny, e, powinno się oglądać bardziej z oddali, bo wtedy można lepiej zobaczyć, jak jeden kolor przechodzi w drugi, jak one się ładnie blendują. I nawet jak sobie przybliżymy, to i tak wrażenie to robi całkiem przyjemne, tylko że kurczę, no nie, no ten deszcz mi tutaj nie na rękę, bo ja chciałam wam pokazać wszystko ładnie, a tutaj no niestety. Dobra, to pozwólcie, że jeszcze wam pokażę tutaj od góry, co się dzieje. I teraz pytanie, czy ja mam ze sobą... No właśnie, nie mam tego, czego potrzebuję, więc chwila, moment. Więc tak, drugie podejście. Tutaj, moi drodzy, na górze jest taki kocioł, powiedzmy taki umowny, gdzie, słuchajcie, gotuje się zupa brodawkowa, dlatego kilka tutaj brodawek sobie umieścimy. I przejdźmy do wykańczania budynku. Może pogoda się zmieni, to będziemy mogli podziwiać naszą fabrykę brodawek w trochę lepszych warunkach. Okej, takie obramowanie dookoła dachu zamontowane. Teraz lecimy z kolejną rzeczą.
Okej, zrobiłam co mogłam na tą chwilę, podokańczałam kilka szczegółów i teraz jak sobie przybliżymy, to widzimy, że te żelazne kraty faktycznie dużo dają naszej budowli, jak również tutaj te małe obramowania u dołu, na których będą jeszcze endrody, ale niestety zapomniałam blazowych różdżek z bazy, więc to sobie dodamy na sam koniec i ogólnie bardzo, bardzo mi się podoba, jak to wszystko się prezentuje z daleka, ale czas popracować nad środkiem. Więc moje farmy są już zainstalowane, jeszcze w zasadzie ich nie testowałam, ale słuchajcie, jak to będzie działać. Tutaj jak sobie wszystko skosimy, ta, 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 po obu stronach, to wystarczy, że wciśniemy te guziki i wtedy wyjadą nam wagoniki, żeby skolekcjonować wszystkie netherworty, które tutaj zetniemy i one później hopperami sobie tutaj są transportowane do tej skrzynki. Więc powiedzmy, że to jest taka półautomatyczna farma, bo jednak trzeba sadzić wszystko ręcznie i tutaj ścinać ręcznie. Niestety nie ma, a przynajmniej ja nie wiem o żadnym automatycznym takim w pełni systemie na zbieranie tych roślin, ale myślę, że to i tak lepszy progres niż takie zbieranie zupełnie ręczne. A jeśli chodzi o wnętrze, to nie za bardzo mam pomysł, jak je tutaj udekorować i wykończyć, więc na tą chwilę zajmiemy się najbliższą okolicą budowli. No moi drodzy, no, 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 ta budowla wygląda naprawdę pięknie, zarówno z bliska, jak i z daleka. Ale mamy mały problem, bo ja zbudowałam sobie tutaj drzewo, co nie? I ono jest takie, jakie powinno być, uschłe, bez liści i tak dalej. To ma być takie obumarłe drze- drzewo, które właśnie rośnie tutaj w pobliskim sąsiedztwie tej fabryki, która oczywiście będzie miała jeszcze to pole brodawek rozciągnięte tutaj dookoła, dlatego to drzewo właśnie będzie takie uschnięte, ponieważ właśnie te wszystkie brodawki będą wysysać całe życie z ziemi, tak? No, a kiedy odlecimy sobie dalej tutaj i spojrzymy na naszą budowlę, to tak to drzewo w zasadzie ledwo widać.
No może trochę bardziej jak przybliżymy, ale to i tak trochę lipa, więc no mały nie wypał na koniec. Ale okej, zostały nam do zrobienia dwie małe rzeczy. Pierwsza to jest zamontowanie tych endowych słupków wszędzie, ponieważ właśnie tego nie zrobiłam, a po to mam tutaj właśnie przygotowane te słupki. A drugim szczegółem będzie zawieszenie tutaj na honorowym miejscu motyki, która ma na sobie szczęście trzy i dzięki której będziemy tutaj zbierać więcej plonów z tych naszych małych pól. A tak przy okazji teraz, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to dlaczego nie?
Please give me a dollar, just a dollar.
No moi drodzy, bardzo miło było mi montować dla Was ten odcinek dzisiaj. Naprawdę bardzo mi się podoba osobiście ten nowy styl. Dajcie w komentarzach znać, jak Wam się podoba ta nowa moja kreacja i nowe pomysły. A my widzimy się jak zwykle w kolejnym odcinku. Jeszcze raz dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia kolejnym razem.